No i witam, kochani, jeszcze raz Pisces Tarot. Mam nadzieję, że jeszcze mi tu jakoś głos pozwoli szybciutko jeszcze dla Was nagrać, przepraszam, kolejny odcinek. I robimy, kochani, co robimy? Koziorożce. Tak? Horoskop dla koziorożców. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o to, żeby tutaj przybywać. Ci, co mnie nie znają, mam na imię Joanna i tarot jest moją pasją. Więc, kochani moi, chciałam być znowu strzelczyki, no widzicie, koziorożce. Koziorożce listopad 2023. Listopad, koziorożce. Co tu u Was? Koziorożce moje kochane, drogie. Co tu u Was? Dobra, single. Związkowcy, praca, finanse, niespodzianka i co Was czeka w listopadzie. Dobrze, poczekajcie, ja jeszcze tutaj muszę Was troszeczkę inaczej ustawić. O, że nie widać tych kart tak dobrze, jakbym chciała. O, teraz widzicie, super. Dobrze. To kochani, lecimy, lecimy z tematem. No i co? Koziorożce w listopadzie mają dużo siły, dużo energii, aby pokonać, słuchajcie, swoje blokady, jakieś takie rzeczy, które tutaj Wam tak naprawdę nie służyły w poprzednim miesiącu. Więc to tak to będzie wyglądało. Czekajcie, czekajcie. O, pięknie, dobra. I single. A single co? A single tutaj mają swoje doświadczenie, wyciągają życiowe i idą po jakieś zwycięstwo. Czyli kochani, jeżeli tutaj o kogoś walczycie, to jak najbardziej w listopadzie uda Wam się, kochani, to osiągnąć.
Dobrze, to idziemy dalej. Związkowcy, Boże, nam zaraz tutaj wszystko poleci. A związkowcy mają jakiś ból, słuchajcie, macie bardzo dużo blokady, nie śpicie po nocach, dużo siedzicie w głowie, myślicie tutaj, co zrobić. Panie oczywiście koziorożce będą się tutaj właśnie broniły przed jakimś uczuciem, przed jakimś tutaj panem, który tutaj jest w głowie, w myśli i tak dalej. Jest takie zastanawianie się, czy w to pójść. Dobra, praca, finanse, kochani. Bardzo dobrze, Wy tutaj błyszczycie, Wy jesteście na dobrej drodze, macie dobry czas, bym powiedziała, na to, żeby działać, żeby tutaj pięknie słońce dla Was świeci. Osiągacie awanse, osiągacie to, co sobie zaplanowaliście, więc tutaj ja bym powiedziała, o nic się nie martwicie, tak samo o zdrowie, więc koziorożce macie super fajny miesiąc. Dobra, jaka niespodzianka. Dobrze, kochani, a niespodzianka taka, że tak. Jest jakieś uczucie, ja Wam powiem. Tutaj przychodzi ktoś do Was z propozycją, macie spełnienie marzeń, jak najbardziej tutaj Wam wszystko, co sobie zaplanowaliście na listopad, to Wam się przepięknie ułoży, wszystko się przepięknie spełni, bym powiedziała. No i oczywiście ten paź kielichów, który wie, czego chce, już się nie boi, już nie skrywa swoich lęków, tylko słuchajcie, idzie do przodu, wie, czego chce, zaproponuje tu Wam jakąś najprawdopodobniej niespodziankę. No i co, kochani? I co Was czeka? Macie czasami w listopadzie, będziecie mieli troszeczkę jakieś tam, bym powiedziała, powroty do przeszłości. No, świecicie, jesteście gwiazdą na niebie dla niektórych. No i panie koziorożce oczywiście ogniste, pełne takiego wdzięku, emocji. Jesteście, błyszczycie. Bym powiedziała, że bardzo fajnie idziecie po swoje, ale też uważajcie też i na takie, bym powiedziała, fałszywe osoby, które tutaj by mogły Wam coś tutaj jeszcze złego zrobić, czy no, żeby to, co chcieliście zaplanować, żeby Wam tutaj kłody pod nogi rzucić. Dobrze, kochani, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału na Pisces Tarot. Zapraszam serdecznie. Jeszcze te, ile tam było, chyba powiedziałam, 60% było tych subskrybentów, którzy nie zasubskrybowali. Zapraszam, abyście to zrobili. Dzwoneczek, pamiętajcie. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Do zobaczenia, papa.